Zmiana świateł z czerwonego na zielone. No i niestety zmiana bardzo krótka i kolejne sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt sekund w oczekiwaniu na zmianę świateł czerwonych na zielone.
You know where my mind's at. Can't be tamed. I'm not gonna play, not gonna play. Oh no, I ain't like that. You know I'm a wildcat. Baby, break my heart. Give me all you got. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. Is it love or lust? I can't get enough. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. La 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 da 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 la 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 da da da. People say I'm not gonna change, not gonna change. I know how you like that. You know where my mind's at. Can't be tamed. I'm not gonna play, not gonna play. Oh no, I ain't like that. You know I'm a
Temperatura około czternaście stopni, no więc
break my heart. All you got. Don't ask why, don't be shy, shy, shy.
zaawansowana wiosna.
Is it love or lust? I can't get enough. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. La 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 da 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 la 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 da da da.
Zmiana świateł po około półtorej minuty. Panuje spory ruch na skrzyżowaniu Boya i Długosza. Zawsze spowolnienie.